Po pożarze pociągu przewożącego kibiców Legii pytania, kto za to odpowiada. Pociąg zapłonął w niedzielę. Wszyscy zdążyli z niego na czas wyjść. Stało się to w Poznaniu. Aleksander Przybylski jest z nami. Olek, pojawiły się informacje, że była tam raca. A wiadomo, kto ją rzucił?
Jedna albo kilka rac. Policja mówi o bardzo mocnym przypuszczeniu, że to właśnie race w domyśle rzucone przez kibiców mogły doprowadzić najpierw do pożaru tej naczepy ciężarowej wypełnionej lodówkami przewożonej, przepraszam, pralkami przewożonej przez pociąg towarowy, a następnie to doprowadziło do zajęcia się wagonu osobowego i nadpalenia drugiego wagonu. Policjanci o tym mówią wprost. Na miejscu też wylegitymowali 834 osoby, które zmierzały na mecz z Lechem Poznań. No i teraz oczywiście trzeba będzie bardzo skrupulatnie przeanalizować materiał dowodowy. Jeśli jest z nagrań, to z nagrań, przesłuchać świadków i ustalić, kto bezpośrednio mógł za to odpowiadać. Prokuratura już tą sprawą także się zajmuje, prokuratura Poznań-Grunwald. Na razie większość tych czynności wykonują policyjni technicy, natomiast śledczy będą tutaj rozważać artykuł kodeksu karnego dotyczący nie tylko zniszczenia mienia wielkich rozmiarów, ale także sprowadzenia realnego zagrożenia dla życia i zdrowia wielu osób, no bo ten pożar rozwijał się bardzo dynamicznie, o czym zresztą mówili nam strażacy.
Dużym utrudnieniem stanowiło nam zerwanie lina energetyczna, która biegła nad pociągiem towarowym. Dzięki szybkiej reakcji pracowników PKP zostało odłączone zasilanie i można było naprawdę spokojnie gasić pożar.
Oczywiście to jest ten wstępny etap tego śledztwa. Tutaj już wagonów nie ma, one zostały dokładnie obejrzane przez biegłych, przez techników policyjnych. Również biegli będą później z tą dokumentacją się zapoznawać, tak żeby rozwój tego pożaru uchwycić i opisać. To może być istotne już później na etapie procesu sądowego, który będzie, no ale na razie sami policjanci chcieliby ustalić tych konkretnych sprawców, jeśli to prawda, tak jak policjanci mówią, że mieliśmy do czynienia tutaj z osobami, które rzuciły race, od których ten ogień się pojawił. No i także trwa szacowanie strat materialnych. Tutaj PKP Intercity mówi o tym, że będzie starała się odzyskać co do złotówki te pieniądze za zniszczone wagony, a to są niebagatelne sumy. Nowy wagon potrafi kosztować pasażerski nawet kilkanaście milionów złotych. No nie wiemy, ile już jeździły w linii w służbie te wagony konkretne, ile były warte, natomiast to na pewno nie będą małe kwoty, a jeszcze trzeba uwzględnić to, że ten towarowy wagon, dużo tańszy jako wagon, był wypełniony towarem.